Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszą rundką odpowiedzi na Wasze pytania, czyli takie Q and A i nie spodziewałam się, że tych pytań będzie tak dużo, ponieważ razem jest ich bodajże sto sześćdziesiąt trzy, ale oczywiście, e, filmik byłby za długi, gdybym odpowiadała, odpowiadała w jednym filmiku na sto sześćdziesiąt trzy pytania, dlatego po prostu podzielę to na kilka takich rundek i dzisiaj odpowiem Wam na pytania dotyczące YouTube'a and bloga. No to pierwsze pytanie. Jakie emocje miałaś podczas nagrywania pierwszego odcinka? E, ogólnie ja swój pierwszy filmik nagrałam, e, gdzieś w listopadzie tamtego roku albo w październiku i pamiętam, że był to filmik dwanaście pytań od Anonima. E, ja właśnie takie dostałam dwanaście pytań na blogu i postanowiłam nagrać odpowiedzi na te pytania w filmiku. Był to po prostu kompletnie taki strasznie improwizowany, nieprofesjonalny filmik. E, ja cały czas się tam powtarzałam, jakieś mówiłam dziwne słowa i naprawdę był to straszny filmik. Ja go usunęłam z YouTube'a, bo po prostu strasznie, strasznie, strasznie mi się nie podobał. E, ale pamiętam, że wtedy, e, przyszło mi to dosyć szybko. Ja się nie zastanawiałam, jak to na przykład niektórzy mają, że żeby nagrywać filmiki zastanawiają się miesiąc, e, kilka miesięcy, nawet kilka lat, e, właśnie żeby zacząć nagrywać filmiki na YouTube'a. Ja się kompletnie nie zastanawiałam, stwierdziłam, że nakręcę filmik, zobaczę, jak to wyjdzie, e, no i tak się zaczęło. Jak byś oceniła twoje filmy na YouTubie? Więc mi ogólnie rzecz biorąc moje filmy nie za bardzo się podobają, e, bo ja naprawdę ja jestem wobec siebie bardzo samokrytyczna i moim zdaniem filmy są nie, no nie są za profesjonalnie złożone, e, ja popełniam jakieś błędy językowe, powtarzam się, em, wybieram jakieś złe tw-, złe, złe tło, na przykład jestem prześwietlona w filmikach, więc moje filmiki tak no nie są za, za dobre. Ja bym takim dała może sześć, siedem na dziesięć, tak już naprawdę na maksa, e, więc mam nadzieję, że kiedyś dojdę do tej perfekcji, jak na przykład, e, cho-, ma chociażby Karolina ze Stylizacji, która nakręca takie no dosyć proste filmiki, ale moim zdaniem one tą prostotą są tak pięknie, profesjonalnie złożone, że mam nadzieję, że kiedyś również ja tak będę składać filmiki, również tak, e, tak po prostu z taką właśnie prostotą, z taką, e, łatwością będę te filmiki nagrywać. Czy twoi znajomi wiedzą, że nagrywasz filmiki? Em, Te, ci najbliżsi znajomi, że tak ujmę, e, najbliżsi znajomi z klasy wiedzą, e, jeśli chodzi o dziewczyny, bo tak to raczej nie obstawiam, że chłopacy z klasy, przynajmniej w większości o, em, o YouTubie nie wiedzą. Chłopacy chyba kilku wie o blogu, ale ogólnie kompletnie o tym nie wspominają, e, ale tak to ci tacy moi najbliżsi znajomi wiedzą, że prowadzę bloga i że e, nagrywam filmiki na YouTube'a. Zrobisz kiedyś room tour? Więc tak na pewno ja kiedyś zrobię room tour, jednakże chciałabym poczekać do tej chwili, kiedy ja ten mój pokój już tak powiedzmy, że całkowicie wyremontuję i on będzie wyglądał tak, jak ja bym chciała, żeby on wyglądał. Więc naprawdę pod każdym ko-, pod każdym filmikiem w komentarzu nie musicie mnie pytać, czy ja zrobię room tour, ponieważ jak już e, będę po prostu chciała zrobić ten room tour, to na pewno Wam ten e, room tour zrobię. Czym nagrywasz filmiki? Ja nagrywam filmiki moim aparatem i to jest Samsung W B sto. Jest to cyfrówka, ale taka powiedzmy trochę bardziej em, zaawansowana, ponieważ to jest taka większa cyfrówka. Ja ją dostałam w grudniu na Boże Narodzenie i na razie jestem z niej zadowolona. Masz plusy i minusy posiadania YouTube'a i bloga. E, oczywiście na pewno największym minusem jest to, że tacy e, ludzie jak hejterzy, no e, dość powiedzmy, że brzydko e, komentują filmiki, bloga, jakieś tam piszą dziwne e, komentarze na Asku, e, ale to każdy się z tym spotyka i naprawdę nie można się tym przejmować. No i jeszcze plusy i minusy. Plusy mogę powiedzieć, że YouTube'a jest to i ogólnie też bloga, że dość du- dużo osób Cię zna, szczególnie jeśli informacja się rozejdzie e, po Twoim mieście. I, I ogólnie minusów nie mam, bo mi się większość z tych rzeczy podoba. Jedynie wiadomo, jakieś tam minusy może mieć dla mnie ogólnie strona YouTube'a, ale to są bardziej takie właśnie e, sprawy dotyczące oprogramowania tego, tej całej, tej całej strony, tej całej wiedzy filmikowej, ale no to, to nie są moje minusy mojego nagrywania, więc no takim jedynym największym minusem jest to, że istnieją tacy ludzie jak hejterzy, no ale tym nie ma się co przejmować, naprawdę jakoś sobie w życiu poradzimy, a oni po prostu nie. Jaki aparat Ci się marzy? Marzy się oczywiście lustrzanka, ale lustrzanka, jak wiem, jest dosyć duża i nie można ją zabrać na jakieś tam wycieczki, więc też dla mnie dobrym rozwiązaniem byłby taki po prostu aparat z wymienną optyką, który moim zdaniem kręci filmiki oraz robi zdjęcia bardzo podobne jakościowo do lustrzanki. Jakie to uczucie, gdy nagle posiadasz dwa tysiące subskrypcji? Więc jest to moim zdaniem bardzo, bardzo miłe uczucie, tym bardziej jeśli te dwa tysiące subskrypcji zdobyło się w miesiąc.
W miesiąc, no w miesiąc, prawdę mówiąc. Naprawdę jest to chyba jeden z takich, jedna z takich największych niespodzianek w moim życiu i po prostu z takim uwielbieniem do Was, że te filmiki, że te moje filmiki się Wam podobają, więc po prostu bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że oglądacie moje filmiki, komentujecie. Jestem po prostu Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Spotykasz się z hejtem. E, wiadomo, że każdy już taki, no niepopularny, ale taki po prostu bloger, który na przykład no nie ma dwunastu subskrypcji, tylko dwieście, e, to po prostu wiadomo, że zawsze z tym hejtem się spotka, ponieważ są na świecie ludzie, którzy nagrywają filmiki i się temu poświęcają. Są ludzie na świecie, którzy po prostu twierdzą, że to jest po-, totalna porażka, że po co ty to w ogóle robisz, jest o wiele, ja jestem od ciebie o wiele lepszy i po prostu to ja powinienem nagrywać te filmiki, ale no oczywiście hejter tego nie nagrywa, no bo jakby on mógł, jakby on mógł coś takiego zrobić, przecież to on musi komentować życie innych. E, no po prostu tak światowo powiem, że teraz internet bez hejtu to nie byłby internet. A jeżeli ty mnie hejtujesz, to po prostu
Ja, królowa Aleksandra Wielka, zaraz ci podwyższę podatek i co, łyso ci?
oglądasz Call Me Blondie. E, nie, nie oglądam, chociaż coś trochę jakbym kojarzyła, ale nie oglądam. Jakie kanały na YouTubie polecasz? Więc ja polecam bardzo dużo programów, więc tutaj filmik by się naprawdę bardzo przedłużył, gdybym ja teraz te wszystkie kanały zaczęła tutaj Wam mówić, ale ogólnie te, e, te kanały, które ja subskrybuję, to są właśnie kanały, które bardzo mi się podobają. Czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz filmiki? I jak tak, to jak im to powiedziałaś? E, więc ja jak założyłam bloga, to powiedziałam rodzicom, że zakło-, założyłam bloga i ogólnie moi rodzice, em, są bardzo, że tak ujmę, w to wkręceni, ponieważ oni, e, zazwyczaj, kiedy ktoś mnie poznaje, jakiś tam znajomy, który mnie nie znał, to zazwyczaj pada taki komentarz, że a moja córka prowadzi bloga. E, z filmikami jest trochę inaczej, ponieważ i moi rodzice oglądają te filmiki, które ja na bloga wrzucam. E, no ale nie są to wszystkie filmiki, więc tak, ym, wiedzą, że mam kanał na YouTube, ale wszystkich filmików nie oglądają, tylko te, które ja wrzucam, e, na, na bloga i ogólnie im to nie przeszkadza, są powiedzmy, że tak nawet dumni, e, i myślą, że kiedyś to mi w życiu pomoże. No taki, takie tam ich myślenie. Czy nagrywasz na statywie? Tak, ja nagrywam na statywie. E, statyw kupiłam w Electro World za pięćdziesiąt jeden albo pięćdziesiąt trzy złote. Em, ja nie, nie wiem, jaka to jest firma. Tu mam opakowanie, zaraz wam powiem. Em, to jest firma Hama, bo ja tu mam opakowanie na ten statyw. E, takie coś. I ja tu mam napisane Star siedemdziesiąt pięć. Em, ten statyw chyba sięga do metra trzydzieści bodajże, więc jak dla mnie jest to wystarczająco, e, wysoki statyw. Ogólnie bardzo Wam go polecam, ma dużo takich, e, różnych funkcji podwyższania, e, statywu, przekręcania w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu. I naprawdę jest dużo funkcji i za tak dobrą, e, cenę Po prostu jakość jest jak dla mnie wyśmienita. Masz w planach zrobić jakieś rozdanie? Jak wiecie, rozdania robi się zazwyczaj wtedy, kiedy na YouTube się zarabia. Ja na YouTubie nie zarabiam, więc no po prostu musiałabym wydać na to rozdanie jakąś swoją kasę, ale ostatnio stwierdziłam, że, że będę się starać tak w pewnym sensie tą, te pieniądze zdobyć, ponieważ jakby mam taką możliwość em, takiej pracy, że tak ujmę, i tam powiedzmy, że te pieniądze <laughs> zdobywam, tak jakby to ładnie ująć. I właśnie pomyślałam, że wtedy te pieniądze mogłabym przeznaczyć na jakieś malutkie, ponieważ tych pieniędzy nie jest za dużo, na jakieś malutkie rozdanie. Jeżeli na przykład do końca roku miałabym na kanale ponad pięć tysięcy subskrybentów, co wy na to? Kochasz swoich widzów? Oczywiście, że ja was kocham, jesteście najlepszymi widzami pod słońcem. Jesteście po prostu moją miłością, moim mężem, moją żoną. Po prostu kocham was, kocham, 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 kocham. Ulubiona youtuberowa guru, więc ja bardzo, bardzo mam dużo takich osób, które naprawdę moim zdaniem na bardzo wysokim poziomie nagrywają, ale tutaj mogłabym Wam wspomnieć o That's Hertz i to jest um, osoba, dziewczyna, która nagrywa po angielsku. Naprawdę ma świetny styl, robi świetny makijaż i świetne fryzurę i ma świetne wnętrze pokoju, w którym nagrywa. Jest to po prostu cztery razy świetne. I naprawdę bardzo Wam ją polecam, tym bardziej jeżeli umiecie angielski, a jeżeli nie, to tak jak ja możecie się właśnie w tym angielskim oglądaniu trochę podszkolić. Bardzo, bardzo fajna osoba i ten kanał Wam tu gdzieś ładnie podlinkuję, naprawdę polecam Wam jej kanał. No jest to jeden z naj-, najlepszych kanałów, jak ja oglądam. Ulubiony polski youtuber, youtuberka. Więc jeśli chodzi o takie youtuberki, które nagrywają w tematyce modowo-kosmetycznej, jest to na pewno Karolina z Stylizacje dwa. Ale jeżeli chodzi o takich bardziej, nie wiem, rozrywkowych youtuberów, youtuberek, to na pewno jest to Olga z Wobec Obiektywu. Lubię też um, Serafina z Porady Serafina, Chocolate Milk Vlog. Um, kiedyś też bardzo lubiłam Kolorowego, ale przez to, że zaczął bardzo mało nagrywać, to już tak go nie oglądam jakoś bardzo. I to chyba jest taka właśnie moja, ta moja taka trójeczka, nie, czwóreczka, chyba czwóreczka. Po prostu większość osób, które ja subskrybuję, to są takie właśnie moje ulubione osoby i ja uwielbiam je oglądać. Skąd ta nazwa na YouTubie? Więc <laughs> naprawdę mi się ta nazwa kompletnie teraz nie podoba, a istnieje ona, że tak ujmę, dlatego że ja mam ją w goglach w pisaniu w blog, bloga i ja ją tam ustawiłam, no a że mam e, bloga połączonego z YouTube'em, to wyświetla się tutaj ta nazwa. Tym bardziej e, na przykład jak wchodzicie na kanał, to w linku U R L-u, czy jakkolwiek to się czyta, jest napisane The Mando Style, ponieważ miał być to taki kanał blogowy, no ale wyszło na to, że stał się już taki bardziej YouTube'owy niż blogowy. Ja najchętniej bym tą nazwę zmieniła, ale no, musie, no jest to, jeśli w ogóle się da, to jest z tym strasznie dużo roboty, więc stwierdziłam, że już te, przy tej nazwie zostanę E, bo już mnie, powiedzmy, że tak po niej rozpoznajecie. Oglądałaś Lucy? Tak, oglądałam i oglądam, em, chociaż bardziej podobały mi się jej filmiki kilka miesięcy temu, kiedy była taka, powiedzmy, że em, naturalniejsza, ponieważ teraz moim zdaniem trochę się zmieniła e, i nie za bardzo mi się to podoba, ponieważ e, jak dla mnie jest ona trochę za dorosła, jeśli chodzi em, o swój wiek, bo ona jest w moim wieku, e, przy czym, że ja jestem od niej starsza, ponieważ ja urodziłam się w styczniu, ona gdzieś chyba na wakacjach czy w czerwcu, em, więc nie podoba mi się właśnie takie trochę to podejście do życia, ale posty ma interesujące, te tematyczne też są bardzo interesujące, więc fajnie pisze, ale ogólnie jako sama osoba i na przykład jak czasem czytam jej Aska, to już nie za bardzo mi się podoba, jednakże filmiki, bloga, e, no, no po prostu jest to taka już powiedzmy, że klasyka, e, bo kto nie zna Lucy. Czy w szkole ludzie wiedzą o twoich filmikach i ci jakoś dokuczają z tego powodu? Em, nie, nie spotkałam się z tym. Wszyscy to tak albo pozytywnie, e, jakoś przyjmują, albo tak neutralnie. Przytulisz swoich widzów do kamerki. Em, jest to dosyć trudne w wykonaniu, ale powiedzmy, że kocham was. No i akurat statyw leci, więc może zaprzestańmy z leksza na tym. Czy bałaś się reakcji znajomych i innych ludzi, kiedy zobaczą twój filmik na YouTubie? Em, tutaj o filmikach na YouTube nie mam się za bardzo jak wypowiedzieć, ale mogę, e, kilka słów poświęcić temu właśnie, jak to było z blogiem. Więc myśmy założyły fanpage'a bloga głównie dlatego, e, żeby, żeby on był dla tych osób, które faktycznie czytają naszego bloga, e, ale, e, ja naprawdę kompletnie nie zaprosiłam ani jednego znajomego na, mojo-, na tą stronę, na tego fanpage'a, e, ale Michela pozapraszała i wyszło na to, że ogólnie chyba większość osób to są moi znajomi. Chociaż nie, dobra, może te, teraz to już nie taka większość, taka większość, większość, ale na początku tak było, że naprawdę większość osób to byli znajomi. Em, no i tak jakoś to wychodziło, że jedni zapraszali drugich, drudzy trzecich i tak się to rozeszło, że dosyć dużo osób teraz wie o tym blogu, yy, ale tak jak już to się stało, to stwierdziłam, że nie no, spoko, e, nic mi tutaj nie jest, nic mi, e, nikt mi życia nie uprzykrza, jeśli chodzi o bloga, e, tak, tym bardziej z filmikami, bo, e, takiej oficjalnej mojej strony jeszcze nie mam, chociaż myślę powoli nad założeniem, bo... Mm, no bo wtedy mogłabym tam dzielić się, y, z wami, y, z wami, moimi takimi ważnymi spostrzeżeniami, informacjami, y, ogólnie takim moim życiem, więc jeśli chcielibyście na przykład, żebym założyła fanpage'a, to piszcie mi w komentarzach. Ym, no i następne pytanie to w szkole jest ktoś, kto ci zazdrości w złym tego słowa znaczeniu i obgaduje za plecami przez, przez to, że kręcisz super filmiki? Dobrze jest to tak? Dobrze przeczytam?
Okej, mniej więcej wiem, o co chodzi. E, więc ogólnie sp- nie spotkałam się z takim czymś, że o, ty kręcisz filmiki, one są beznadziejne, wylatujesz z naszej paczki. Nie, dobra, czegoś takiego nie ma. E, na pewno, sądzę, że na pewno jest jakieś tam obgadywanie, no bo zazdrość z zawsze, znaczy zawsze w końcu się w każdym ujawni, ale nie jest to takie prosto w twarz, że tak ujmę, więc sam, no kto kogo nie obgaduje, jak wiemy, chyba każdy z nas w życiu kogoś obgadywał, więc jakoś z tym żyję i nie przejmuję się zdaniem tych osób. Jakimi blogerkami, vlogerkami głównie się inspirujesz? Na pewno jest to Karolina z Stylizacji dwa, Oleska, Red Lipstick Monster, Ada, Sara, Marta i ogólnie wszystkie te kosmetyczne blog, vlogerki, które ja, które ja oglądam. A jeśli chodzi o blogerki, to bardzo podoba mi się Gabrysia z Kolorowej Duszy, Krystyna Bazan Sky Tour, K-Tour kropka com, Erika i Aurora kuzynki z Norwegii. No i tak tych, których czytam, po prostu tych, których obserwuję, bardzo często są dla mnie y, różnego rodzaju inspiracją. Dlaczego niektórych filmów nie udostępniasz dla komórek? Em, naprawdę pytacie mnie o to w każdym filmiku, jeśli, jeśli on nie jest udostępniony na komórkę i to naprawdę nie zależy ode mnie, ponieważ e, dowiedziałam się ostatnio, że właśnie e, żebym nie za często stosowała muzykę innych autorów, ponieważ YouTube nie jestem zachwycone. E, a właśnie tak się działo, jeśli stosowałam jakąś taką, powiedzmy, że sławną e, piosenkę, która nie była moja i która tam miała e, prawa autorskie, na przykład, nie wiem, Miley Cyrus. I wtedy właśnie jest, że dystrybucja jest możliwa tylko na komputer i po prostu jest całkowicie zablokowana i ty tego nie możesz zmienić, więc to naprawdę ja zawsze Wam udostępniam filmy dla komórek, a jeśli nie są udostępnione, to po prostu to nie zależy ode mnie. I ostatnie pytanie, oglądasz De, di, di rozma, de rozmarzona dwadzieścia cztery albo dwadzieścia cztery, nie wiem, czy to jest bardziej po polsku, czy po angielsku mam to czytać, ale nie, nie oglądam, nie kojarzę, więc no. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta część się Wam spodobała. Następna część będzie taka po prostu o życiu, ponieważ, że tak powiedzmy, z pytań o moje życie jest osiemdziesiąt ileś chyba, bo tam mam jeszcze drugą kartkę. Dodatkowo są jeszcze pytania o jedzenie, o aparat i o modę oraz urodę. Więc mam jeszcze przed, przed nami jeszcze cztery kategorie. Ja postaram się jakoś tak łączyć, żeby filmiki po prostu nie były tak o jednym, żeby po prostu były ciekawe. No i co, ja Was żegnam. Mam nadzieję, że w szkole u Was dobrze, że wszędzie u Was dobrze. I co? No i pa pa!